W tej lekcji pokażę Ci uniwersalną zagrywkę na pentatonice molowej. Tutaj grałem w takiej stylistyce około popowej, ale także w innych będzie dobrze pasować, jest dość uniwersalna. I gram tutaj w pentatonice e-moll, trzymając się znanego schematu pierwszej superpozycji pentatoniki e-moll, jeśli znasz superpozycję, czyli pierwszym palcem tutaj na 12 progu struny szóstej i od tego dźwięku tak wygląda ten schemat. I zaczynam zagrywkę trzecim palcem na progu 14 struny trzeciej i od razu wykonuję pociągnięcie cały ton w górę. I po tym pociągnięciu gram pierwszym palcem na 12 progu drugiej struny i następnie czwartym palcem na progu 15 struny drugiej. Ewentualnie możesz tutaj zagrać trzecim, jeśli Ci będzie wygodniej. Trzymam do tego momentu w dość wolnym tempie. Następnie znowu trzecim palcem na progu 14 struny trzeciej i znowu od razu wykonuję pociągnięcie cały ton w górę. Następnie opuszczam to pociągnięcie bez uderzania kostką i robię pull-off, ciągę bez uderzania kostką na 12 próg tej struny trzeciej. Pull-off oznacza zerwanie tego palca na wcześniej jakby już przyłożony do jakiegoś progu niżej na tej samej strunie palca, czyli w tym przypadku wcześniej łapię pierwszym palcem na 12 progu tej struny trzeciej i po prostu zrywam ten trzeci palec, w ten sposób wydobywam dźwięk. I na końcu trzecim palcem znowu na 14 progu struny trzeciej uderzenie kostką tutaj robię. Czyli w wolnym tempie, trochę szybciej. Jeśli chodzi o kostkowanie, można tutaj na różne sposoby. Ja gram pierwsze dwa uderzenia uderzeniom kostki w dół, czyli w dół, w dół, w górę, w dół i w dół. Jeszcze raz, wolno. Więc tak wygląda ta zagrywka. Jest dość prosta do zagrania, nie ma tutaj jakichś trudnych technicznie rzeczy, ale jest bardzo przyjemnie brzmiąca, jak mówię, też uniwersalna, można w wielu stylistykach ją zastosować. Więc weź teraz gitarę do ręki i opanuj tą prostą zagrywkę. A jeśli oglądasz na stronie kwadransdlagitary.pl, to poniżej tego nagrania znajdziesz też podkład, żeby do niego poćwiczyć. A jeśli chcesz rozwijać się w swojej grze wykorzystując pentatonikę, to zachęcam cię, tutaj powinien się pojawić link do materiału Formuła Pentatoniki, do kursu, w którym pokazuję dokładnie, jak grać pentatonikę i improwizować na całym gryfie, wykorzystując pentatonikę. Nie tylko w jakimś jednym schemacie, tylko umieć ją grać na całym gryfie, płynnie wykorzystywać do improwizacji. Także zachęcam, żebyś poniżej kliknął, właściwie nie kliknął, tylko napisał komentarz, jak się ta lekcja podobała, Także kliknij kciuk w górę, polub ten filmik oraz tutaj chyba jest przycisk do subskrybowania kanału na YouTubie. A ja dziękuję, tutaj był Szymon Zeifert z kwadransdlagitary.pl i pamiętaj, ćwicz może niekoniecznie dużo, trzymaj się, cześć i kliknij tutaj i sprawdź ten materiał.